Generalnie od początku sezonu naszym jakimś tam problemem jest to, że nie potrafimy utrzymać cały czas stabilnej gry i ten nasz poziom jest taki rwany. Potrafimy zagrać świetne sety, po czym popełniać głupie błędy. Dzisiaj był podobny przypadek. Tyle dobrze, że wygraliśmy za 3 punkty, bo mieliśmy swoje problemy w poprzednich meczach. Tutaj nam najbardziej zależało na tym, żeby po prostu wywieźć stąd 3 punkty. Zrobiliśmy to. Zwycięzców się nie sądzi, ale oczywiście wiemy, co mamy do poprawy, bo czasem takie babole robiliśmy, że nie przystoi, więc musimy nad tym popracować, musimy się może czasem bardziej skupić, natomiast cieszy wygrana i myślę, że teraz wrócimy na dobrą ścieżkę. Oczywistym jest to, że Anton Brehme jest fenomenalnym zawodnikiem i zawsze, kiedy on jest na boisku, gra się dużo trudniej, bo jest świetny w ataku, świetny w bloku, ma dobrą zagrywkę, więc taki zawodnik zawsze potrafi zrobić różnicę. Byliśmy przygotowani na to, że wyjdą z Antonem. Nie wyszli z nim, więc no szybko musieliśmy coś w tej taktyce zmienić, natomiast też nie było łatwo, bo nie wszyscy zawodnicy grali dużo w tym sezonie, więc musieliśmy się dostosować do tego, co było. No nieszczęśliwa też kontuzja u nas Niko i no współczuję mu bardzo, życzę mu dużo zdrowia, ale też na pewno to w jakimś stopniu mogło wpłynąć na dyspozycję Jastrzębia, bo to jest ich kluczowy zawodnik, więc no ale takie jest życie sportowe i życie siatkarza. Każda drużyna ma swoje problemy. Najważniejsze to jak najszybciej się do tych problemów zaadoptować i po prostu grać jak najlepszą siatkówkę, mimo tego, że ktoś może nie wystąpić na boisku.
Nie wiem, no ja zawsze jestem gotowy, jakoś tam nie przywiązuję uwagi, czy wyciągnięty, czy od początku. Myślę, że sytuacja tak nas do tego zmusza, ale no ogólnie nas cała nasza praca to jest bycie gotowym do meczu i bycie gotowym, żeby wejść w każdym momencie. Myślę, że nie ma to żadnego znaczenia, kiedy się wchodzi, trzeba wymagać tego samego, jakby się grało od początku. No, mimo że dwa sety przegrane tam dosyć gładko, to każdego seta szkoda, w każdym secie zaczyna się od 0-0, czasami jakieś tam głupie momenty i głupie błędy powodują to, że drużyna odjeżdża na 3 punkty i potem już bardzo ciężko się gra w siatkówkę, trzeba ryzykować, ryzyko się nie opłaca i jest jak jest, co do zdrowia to no wiadomo, szkoda, ale taki jest sport i w siatkówkę gra się w 14, a nie w 7. Myślę, że każda drużyna ma jakieś tam swoje problemy zdrowotne, niektórzy mniej, niektórzy bardziej. No my cierpimy, szukamy tego zdrowia, tak jak mówię, nie jest to żadna wymówka, bo uważam, że nieważne to jest na boisku, trzeba wymagać od drużyny tego samego. Nie wiem, myślę, że nic personalnego. Ja osobiście nie przywiązuję tam wagi, z kim gramy, o co gramy, kiedy gramy. Myślę, że gdybym kategoryzował mecze na te ważniejsze i mniej ważne, to chyba nie o to chodzi.
w moim zawodzie. Chodzi o to, żeby każdy kolejny mecz był tym najważniejszy.
Tak, trochę dziwnie. Ogólnie pierwszy set i czwarty wygraliśmy łatwo. Myślę, że no, drużyna Jastrzębie nie grała dobrze w ogóle ten pierwszy. A szkoda, że byliśmy zaskoczeni, że była reakcja na początku drugiego, ogólnie drugi, trzeci. Bardzo dziwne, że mieliśmy bardzo dobre przyjęcie. Byliśmy bardzo słabi w ataku. Czyli a znowu to była jakoś w czwartym secie. To bardzo dziwny mecz. Oczywiście satysfakcja jest, bo potrzebowaliśmy wygrywać trzy punkty. To był celem dzisiaj. A fakt, że no, zespół grał bez Brehme, który jest no, bardzo ważnym zawodnikiem, miał być łatwiej. Nie znaczy łatwo, ale łatwiej. Czyli no, jest satysfakcja. Mamy pracę przed nami, żeby być regularnie mecz po meczu, a w trakcie meczu też. Oczywiście mieliśmy dużo więcej meczów z Brehme, ale no, jesteśmy gotowi, czyli analizujemy kierunki ataku każdego zawodnika. Jasne, kiedy jeden zawodnik mało gra, to mamy mniej informacji. Ale tak, po prostu no, obojętnie kto na boisku, ciężko grać naprzeciwko Tonutiego, to wiadomo. Spróbuję znaleźć najlepszy sposób, żeby skorzystać wartości każdego. Każdy będzie potrzebny w tym sezonie. Naprawdę to mamy fantastyczną grupę. Każdy jest w stanie grać bardzo dobrze, daje dużo radości codziennie na treningu, na każdym meczu. I tak, czyli myślę, że też jest najlepszy sposób, żeby każdy był gotowy do gry, żeby każdy robił postęp w tym sezonie. Mamy bardzo długi sezon i bardzo dużo młodych zawodników, którzy potrzebują grać. Będą, że takie fale, będą takie momenty trudniejsze, ale no, do tej pory udało się, czyli każdy wchodził na boisko i był gotowy, żeby pomóc.